Witam, dzień dobry w pourlopowej rzeczywistości. Na pierwszy rzut, tak na rozgrzewkę, żeby nie było za trudno, idzie Toyotka z benzynowym silnikiem jeden trzy. Mamy do wymiany rozrząd, rozrząd zdjęty. Wyszły przy okazji jeszcze wycieki, więc uszczelniamy od razu silniczek. A jeśli chcecie wiedzieć, skąd ciekło, to ciekło tutaj z napędu spod pompy olejowej i tam u góry ciekło też spod wałka rozrządu. Symeringi są wszystkie oczywiście wymienione. Mamy założoną nową pompę, pomimo że nie jest na rozrządzie, to tutaj, żeby się do niej dostać, trzeba łapę odkręcić, a stara pompa już miała gdzieś tam ślady jakieś zacieków, więc robimy to od razu. I co? Składamy wszystko do kupy, pasek założony, napinacz, wszystko nowe. I lecimy z tematem osłon, teraz skręcamy wszystko do kupy. A jeśli chodzi, słuchajcie, o jeszcze słów kilka o samą, sam, sam wyjazd, to w tym roku mieliśmy okazję i sposobność zobaczyć, jak wygląda tak przejazd takiego Złombolu na przykład. Spotkaliśmy się w Chorwacji, jadąc w tamtą stronę, to była niedziela w ubiegłym tygodniu, a później wracając, czy gdzieś tam krążąc po Chorwacji, Serbii, mieliśmy przyjemność spotkać się już tak w cztery oczy z kilkoma drużynami. Serdecznie pozdrawiam, jeśli ktoś ogląda. Wkleję Wam, jak mi się uda, gdzieś znajdę zdjęcia, to mam kilka fotek właśnie. Drużyna z, ze Skody, drużyna, dwie drużyny z Poloneza. Mieliśmy przyjemność zam-, zamienić kilka słów, przybić tak zwaną przysłowiową piąteczkę, więc jeszcze raz pozdrawiam. Szczytny cel, może coś w tym stylu warto pomyśleć, może ja się kiedyś skuszę, zobaczymy. Dobra, a teraz już trzeba wrócić do rzeczywistości. Spinamy wszystko do kupy, skręcamy. Mamy jeszcze do wymiany filtry i olej. A tym razem trafik na podnośniku i mamy do ogarnięcia serwis olejowy, filtry wiadomo i coś stuka w zawieszeniu. Stuka dość głośno i jest to wyczuwalne właśnie z lewej strony. Mamy tutaj luz na końcówce łącznika stabilizatora na tej, na tym przegubie i dodatkowo jeszcze nawet tutaj widać taki rdzawy nalot na drążku stabilizatora, na tych poduszkach gumowych właśnie tam już jest mocno wyrobione. Stąd jak tam stuka na, na łączniku przenosi, to ten drążek też tam potrafi klupać. Wymienimy oczywiście obie strony, żeby był już święty spokój i robimy serwis olejowy. Aktualizujemy temat Renault Trafica. Koła są z powrotem założone. Co prawda, tak jak Wam pokazywałem, tam ten stabilizator jest do ogarnięcia, ale coś mi nie dawało spokoju jeszcze, jak sobie poruszyłem tym, tą kolumną tutaj, tym amortyzatorem. I okazuje się, że najprawdopodobniej, nie wiem czy słyszeliście, taki przeskok Najbardziej to jest odczuwalne. Najbardziej jest to odczuwalne przy kręceniu kołami w lewo. Teraz jak na złość akurat nie jest to aż tak wyraźnie słychać. Ja to widzę, że cały amortyzator się przesuwa w gnieździe. Przy obciążonych kołach, jak auto stoi, bo oczywiście jest teraz w górze, przy obciążonych kołach jest takie charakterystyczne szczelanie, może nie, nie szczelanie takie wielokrotne, ale jednokrotnie takie łupnięcie, więc sugeruje nam to, że tam mamy uszkodzoną jeszcze, jeszcze łożysko u góry na amortyzatorze razem z poduszką, także wyciągamy całą kolumnę. Dobra, amortyzator mam wyjęty i słuchajcie, okazuje się, że moje podejrzenia jak najbardziej słuszne. Po łożysku nie ma już praktycznie śladu, znaczy ślad został, została bieżnia wewnętrzna i bieżnia zewnętrzna w poduszce, natomiast cała reszta, koszyk, te kulki, to wszystko dawno powypadało. Zostało tylko tutaj jeszcze uszczelnienie, także wymieniamy to łożysko, wymieniamy też tą poduszkę, bo ona też już tam została nakaleczona. Myślę, że to łożysko jest samo dostępne, jeśli chodzi o, o tą, o, o łożysko jako takie. Natomiast wymienimy sobie tutaj razem z poduszką. Widzicie, tutaj coś tarło, coś już obcierało. Nie będziemy kombinować.